W auli Zespołu Szkół Technicznych w Tarnowie uczniowie rywalizowali dziś w ramach zawodów okręgowych 43. Olimpiady Wiedzy Technicznej. To już drugi etap, z którego wyłoniona zostanie ścisła czołówka szkolnych gigantów techniki, którzy zakwalifikują się do ścisłego finału.
Dzisiejsza 43. Olimpiada cieszyła się bardzo dużym powodzeniem. Przyjechało 63 uczniów, wielu opiekunów tych uczniów z różnych szkół technicznych regionu tutaj południowo-wschodniego województwa małopolskiego. Ta najpoważniejsza olimpiada przedmiotowa przedmiotów zawodowych cieszy się ogromnym powodzeniem wśród uczniów. Wymaga rzeczywiście wielkiego wysiłku, ale też dostanie się do finału, czyli do etapu ogólnopolskiego, jest zaszczytem dla ucznia. Zaliczenie do finalistów lub laureatów jest podkreśleniem wysokiej jakości kształcenia, zarówno dla ucznia, jak i dla szkoły. Trzeba dodać, że olimpiada ta uprawnia do dostania się na studia bez żadnych problemów, bez żadnych egzaminów.
Tarnowską szkołę reprezentowało 11 uczniów. Pierwszy raz Olimpiadę Wiedzy Technicznej rozegrano w roku szkolnym 1974-1975.